Dzień dobry, dobry wieczór, witam szanowną publiczność, czyli najprawdopodobniej samą siebie, którą będzie to odsłuchiwać za jakieś 20 minut znowu. Dzień dobry, Ola, dzień dobry, Ola, dzień dobry. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o bankowości w przepięknym kraju, jakim jest Belgia. I również już teraz uprzedzić Was, że jeżeli cokolwiek Wam się nie podoba w polskiej bankowości, jak oni działają, to jak usłyszycie, co się po prostu tutaj odwala, odpiernicza tutaj, jeszcze myślałam, jak to można nazwać, ale no odwala to jest chyba najlepsze słowo, no, żeby nie przeklinać, bo to przeklinanie nie jest dobre, nieładnie przeklinać. Jak to jakieś dziecko słucha, to proszę nie brać narkotyków i nie przeklinać, bo przeklinają brzydcy ludzie. Nie, że fizycznie brzydcy, ale wewnętrznie brzydcy, że macie brzydkie organy i brzydcy jesteście, no. Więc jakiś rok temu, ponad rok temu przeprowadziłam się do Belgii, więc jednym z pierwszych kroków było otwarcie konta. I otwierałam konta w innych krajach i nie miałam nigdy żadnych takich problemów. Ja nawet otwierałam konto w Australii. Tam spytali się tylko mój paszport, pokazałam paszport, tam zeskanowali paszport, sprawdzili moją wizę. No i wszystko cacy, nie ma problemu, za tydzień karta, mogę używać. Nie ma problemu. I śmieszne pieniądze, bo z kangurami. <laughs> Jakbyśmy mieli w Polsce pieniądze z cebulą. Takie cebulą, cebulę taką. <laughs> 10 złotych cebula. Znowu odchodzę od tematu, więc spoko. A nie mam żadnego ADHD czy niczego, czyli po prostu jestem kobietą. Kobiety tak mają. Inne kłamstwa, które wmawiamy facetom, żeby w to wierzyli, ale oni już się wycwaniają, już wam tak mówię, no. Wracając więc, przylatuję do tej Belgii, mam już tą robotę załatwioną, wszystko załatwione, muszę znaleźć bank. Było parę banków, ja wybrałem ten najtańszy, bo w jednym trzeba było nawet 7 euro kosztowało prowadzenie konta za miesiąc. 7 euro! To jest 30 złotych jest. Więcej troszkę, tak? Nie no, chyba teraz to tak 31 nawet. Chyba euro stoi po 4,23 znowu. Więc idę do banku, myślę, że nie będzie problemu. Nie. Oni wymagają papier z moją umową najmu mieszkania i wszystkim. I wymagają w ogóle, żebym się zarejestrowała wszędzie w urzędzie, że ja mieszkam. I myślę sobie, no chyba se jaja robicie, przecież to tylko durne konto w banku jest.
I ja mam inne konto też, bo mówimy teraz o moim ulubionym nowym banku ING, który ma super zabezpieczenia, którego zaraz wam opowiem, bo są super. Nikt wam nigdy hajsu z ING nie ukradnie. Naprawdę. Tylko ING może wam kraść, ale złodziej nie ukradnie wam pieniędzy, bo są super zabezpieczenia, no. I to nie jest sarkazm, bo to naprawdę byłem takie dobre, bardzo przyzwoite zabezpieczenia. Aż się zacząłem tak ekscytować tym, już prawie mi przekleństwo wyszło, ale przepraszam za to bardzo, już poprawię się, bo jak pamiętamy sprzed 2 minut, tylko brzydcy wewnętrznie ludzie przeklinają. Czyli połowa z was pewnie jest brzydka wewnątrz. Nie wiem, jak to, chciałem połączyć dwa słowa i nie wyszło za bardzo. Więc dobra, no to dobra, załatwiam te wszystkie durne papiery, 2 tygodnie to zajmuje, no bo tutaj urzędy są w ogóle nie tak jak mamy w Polsce, że jednego dnia będą dłużej, czyli na przykład tam urząd skarbowy będzie w poniedziałki do 18, a w inny jest do 3, do 15. Ale nie, to jest wszystko do 16. Jest od tak 9, 10 do 16 i jest przerwa jeszcze dwugodzinna na lunch bardzo często. U nas jest 2 godziny przerwy, czyli to jest, nie wiem, 4 godziny może pracują, bo przecież wiecie, po lunchu to potem kawka trzeba, przed lunchem też trzeba się przygotować, więc to nie są tylko 2 godziny. Nie, więc możecie po prostu trafić takie do jasnej anielki byś powiedział, nie? Do jasnej anielki, co tu się po prostu odwala. No ale spoko, załatwiłem już te wszystkie papiery, po prostu biegałam, czułam się jak jakiś postać z jakiejś gry, która od drzwi do drzwi po prostu, że to nie te drzwi, to nie te drzwi, to nie te drzwi. Na przykład ustawienie się w kolejce, żeby dostać papier, żeby ustawić się w inną kolejkę, potem okazuje się, że to nie jest moja kolejka, bo coś tam i no cyrk po prostu, Benny Hill. Chyba nawet tego dnia słucham sobie, jak biegałam tak po tych wszystkich urzędach i tych różnych dziwnych rzeczach z soundtracku, ścieżki dźwiękowej z Benny Hilla i myślę sobie, to po prostu to jest moje życie teraz, Aleksandra. Ty wybrałaś wyjechać. Dobra, więc już załatwiłam te wszystkie papiery. Oczywiście potem okazało się, że brakuje mi jakichś 2 innych papierów, ale już pomijam. Dobra, założyli mi to konto, tam gadamy, gadamy, jakimś tam moim ciapowatym francuskim, potem się na angielski przerzuciliśmy, bo wiecie, w Belgii to oni powinni mówić i po francusku, i po flamandzku. I co jest prawdą w Flandrii. Ale ja mieszkam w Walonii i tutaj mówią tylko w dwóch innych językach. Mówię po francusku i w swoim etnicznym języku z Afryki, tak powiem. Nie jestem żadną rasistką, no ale też są dwujęzyczni, tylko jest to inna dwujęzyczność niż my myślimy.
To tak jak my jesteśmy w Polsce, Polska jest złym przykładem akurat, no przykro, sorry Polsko za to. Próbowałam, nie udało się tutaj wcisnąć niczego. Dobra, załatwiłam wszystko. Dobra, otwarcie konta trwało tydzień. Dobra, potem trzeba było iść osobiście, jak oni ci wysłali maila, bo ci potwierdzają po jakimś tygodniu, że otworzą ci konto, idziesz osobiście powiedzieć im, że dostałam e-mail, najlepiej go wydrukować i pokazać im, że tak, dostałam e-mail. Ja sobie naprawdę jaj nie robię. Ja wydrukowałam e-mail z banku, żeby wrócić do banku i pokazać. Oczywiście trzeba wrócić do tego samego miejsca, bo tam masz swoją teczkę. I ja nie mówię, że ta teczka to w większości bankach, jak że oni klik, klik, klik w komputerze i mają właśnie ciebie, że ty tu mieszkasz, coś tam, coś tam, tu ile masz hajsu i w ogóle. Nie, oni zakładają ci teczkę. W mojej teczce są powklejane rzeczy. Po prostu przyklejone, jeszcze taką taśmą klejącą, bo już myślę sobie, ja takie coś w podstawówce robiłam, albo jak się udawałam, że się uczę na studiach, że o, jak wkleję ładne notatki będę mieć, to od razu wejdą do głowy. To tak nie działa niestety. No to taka byłam zdziwiona, myślę sobie, no włączę tego Benny Hilla jeszcze raz, przyda się. Powinnam coś innego chyba włączyć. Włączam jakiś inny, załóżmy, że włączyłam jakiś inny śmieszny soundtrack. I myślę sobie, to po prostu tragedii, no, tragedii. Dobra. No i dobra, pytam się, kiedy dostanę kartę pani. No tak za 2 tygodnie. Dobra, dostałam kartę, spoko. Ja wiedziałam, że to jest bardzo bzdurna karta, no po prostu dziadowska karta, bo to jakieś tam maestro, jeszcze jakieś dziwne nasze belgijskie. To nie żadna Visa, czy... Jak to drugie się nazywało? Już nawet nie pamiętam. Mastercard chyba. Więc ja wiedziałam, że ja w tym nigdzie nie zapłacę. Za bardzo. Co okazało się bardzo dobrym, bo wyobraźcie sobie, że idziecie do jakiegoś sklepu, widzicie jakąś torebkę za 100 euro, mówicie, kupię sobie, no jak nie kupię, no kupię, stać mnie, zarobią w euro i w ogóle, a tu karta nie przechodzi i nie dlatego, że nie masz hajsu, bo na hajsie, na karcie dużo pieniędzy jest. Nie, bo okazuje się, że ten terminal nie przyjmuje tych dziwnych, badziewnych kart. I ja byłam cały czas, dobra, to się naprawdę zdarzyło, to była torba za 120 euro. Wiem, burżujstwo. I nie działa. I się pani pyta, mówi, że no wie pani, karty spoza Belgii nie działają u nas. I pokazują, prze pani, to z Belgii jest karta. No nie wiem, to taka nie działa. Więc wyobraźcie sobie, że ktoś wam kradnie kartę i potem taki złodziej mówi, tak, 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 będę ten hajsy wypłacać i dupa, nie wypłaci. No bo mu odrzuci od razu tą kartę i złodziej taki, no co do jasnej anielki, nie? Więc to jest antyzłodziej po prostu. Kasperski, McAfee, styl Belgia, że tak dobrze zabezpieczona, że nawet ty nie wypłacisz. Nawet sama siebie ze swoich własnych pieniędzy nie jesteś w stanie Się okraść. Boże, to było za dużo słów, żeby powiedzieć jedno proste zdanie, ale znowu się podekscytowałam. Dobra, no i dobra, mam już tą kartę, spoko. I problem taki, że po tygodniu przychodzi mi druga karta. I myślę sobie, no co do... I tu jakieś słowo można dać, co do cholery. Okazuje się, że do mojego konta przysłali mi dwie karty. Powinna być jedna, idę do banku, że chyba nie jest dobrze, że mam dwie karty. Oni do mnie, no to w sumie niedobrze, no bo się pomyliliśmy. I myślę sobie, wow, super bank. Ale tu nie trzeba żadnego maila wydrukować znowu z banku i pokazywać mi się, że się dostało. Dobra, tam zniszczyli tą kartę, spoko. Myślę, dobra. W ogóle jest tak, że teoretycznie, żeby zapłacić, bo to jest karta bez tego kodu CVV, czyli nie zapłacisz nią w większości sklepów. Nawet jak piszesz 000 123, nie zapłacisz po prostu. To jest karta taka, że no, że sobie jest. Akurat działa mi w Carrefourze, więc jest okej. Jest okej. Można też pieniążek z niej wypłacać. To jest przepiękna karta. Na niej jest w ogóle login do banku. Jest ID do banku. Jest moje imię, nazwisko, login do banku, numer karty. Po drugiej stronie nie ma ani kodu CVV, ani podpisu, nic po prostu nie ma. Więc to wygląda jak zabawkowa jakaś karta. No ale spoko. I żeby zapłacić online, teoretycznie można mieć aplikację na telefon, akurat ona nie działa na moim telefonie, bo ja mam kartę nie mam numeru belgijskiego, tylko czasem mam numer francuski, ponieważ w Belgii jest, a to będzie w innym odcinku, tak drogo, po prostu i taki dziadowski zakres usług, że myśmy w Polsce jakieś 10 lat temu mieli pół gigabajta internetu, no. Za 40 euro. I myślę sobie do sorry Orange, ale no nie. Więc nie działa mi, więc muszę mieć taki śmieszny mały komputerek. Taki kalkulator, wiecie, czyli wkłada się kartę, wpisuje się swój PIN, potem wpisuje się numer transakcji, której chcesz dokonać, robi się OK, klika się OK, on ci daje numer inny, tylko wpisujesz na stronie, na której chcesz zapłacić za swój towar, na przykład za torbę za 120 euro, która nie przeszła ci w sklepie, ale może przejść przez internet, no i spoko. I potem czekasz. No i czekasz. I 30% odrzuci ci, 20% ci będzie, że za długo myśli i się ci też odrzuci, 50% Przyjmie, ale potem też pewnie ci odrzuci i zobaczymy, bo to taka dobra karta. Ale chociaż nie płacę miesięcznie 7 euro, jak chciało Credit Agricole. Wypchaj się Credit Agricole. Tu jest dużo bardzo banków, ale są jakby, połowa z nich to są takie pseudobanki. Czyli jak stracisz hajs, to nie ma żadnego nadzoru nad nimi, więc... No nie, już wolę zostać przy mojej złodziejoodpornej karcie ING. Spoko. Pamiętam jak, bo to będzie również w innym odcinku, że ja na pensję czekałam, żeby dostać 4 miesiące, bo okazało się, a dobra, że nie podpisałam jednej kartki z 40 i nie mogli mi pensji dać i nie mógł tego znaleźć i cyrk po prostu był. Więc musiałam przesłać sobie pieniądze na tą nową kartę. Bo ja mam taką kartę jedną, że za każde użycie zapłacę coś. Jakiś tam grosz. Cent, bo to w centach, nie? Eurocentach. I dobra, przesłałam sobie chyba 500 euro. No i myślę, dobra, na drugi dzień dojdzie. Drugi dzień nie doszło. Trzeci dzień nie doszło. Po tygodniu już poczułam, że coś jest bardzo nie tak. I dzwonię tam na call center i mówię, że dojdzie halo, już pokazuję im maila, Boże, przez telefon, patrzcie. Szuru, szuru, szuru. Wydrukowałem mail, który dostałem 2 miesiące temu od was. Oni tak, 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 tak. W ogóle oni mi podali informacje, których nie powinni podawać, tak myślę teraz. Bardzo dobrze, dziękuję ING. Okazało się, że no, u nas przelewy to tydzień, 2 tygodnie. Myślę sobie, no co do jasnej anielki. Pewnie się nie mówi jasnej anielki, ale ja będę tak mówić i będzie ten patent na to, jeżeli takiego nie ma. Będzie tylko tak powie. Jakiś Paris Hilton opatentowała it's hot, czy coś takiego, to ja opatentuję to. Więc wara mi stąd ty, wy. No, już 15 minut. Boże, prawie 15 minut gadam. Bo nie będzie żadnych cięć. I to są takie cyrki. Tutaj ten hajs przyszedł mi chyba po 2 tygodniach. Z mojego banku ING w Polsce na te same dane do banku ING w Belgii. 2 tygodnie. Ja jestem przyzwyczajona, że jak ja wysyłam przelewy, w Polsce mam te eliksiry i te jeszcze szybsze jakieś, że mam zaraz hajs, albo że ktoś od razu dostaje hajs, no jak się zapłaci, to jest chyba natychmiastowe, jak nie, to jest w kolejnej sesji w banku, a zwykle są 2-3 sesje wyjścia w banku. A tutaj gdzie? 2 tygodnie. I myślę, no dobra, no ale kolejny będzie szybszy, bo już miałem preautoryzację danych i wszystko. Nie.
Nie, cały czas idzie 2 tygodnie. Po prostu jakby ktoś wypłacał te pieniądze, wyobraźcie sobie, że ktoś mówi, o, Aleksandra będzie przesyłać pieniądze z Belgii do Polski. To z drugą stronę. Czy ktoś idzie do bankomatu, wypłaca hajs, idzie pieszo 2 tygodnie do Polski i wpłaca do bankomatu w Polsce. I to chyba tak oni robią, bo ja nie widzę innego po prostu pomysłu na to. Cyrk. Więc Belgia jest bardzo do tyłu, to jest po prostu 15 lat za Polską, więc możemy być dumni z naszej bankowości. Ale minusem jest takim, że jeżeli my pomylimy się na przelewie i pomylimy na przykład zamiast komuś 100 zł, wyślemy 1000 lub 10 tysięcy, to jest nasza wina i bank ma to głęboko w pupie. Ale przelew będzie natychmiastowy, a tutaj nie, bo przez to, że będzie autoryzacja przez te 2 tygodnie, to ty możesz zauważyć swój błąd i wycofać przelew. Więc widzicie, plusy, minusy, jak to się mówi, plusy dodatnie i plusy ujemne są w każdej sytuacji. Kto co woli. Znaczy tutaj nie ma innej możliwości, więc są tylko plusy ujemne. Że myślę, że to dobrze, ale no potem się okazuje, że jednak nie. Bo ja tak rozumiem plusy ujemne. Skończyłam Politechnikę, więc wiem, o czym mówię i mam dyplom inżyniera, więc też wiem, o czym mówię. Walnęłam mikrofon, przepraszam bardzo za to. Myślę, co jeszcze ciekawego o tym może być? Mamy, że tak w pierwszym etapie to myślę, że będzie na tyle tych ciekawostek. Wyobraźcie sobie tę sytuację, że 2 tygodnie po prostu przez... To taki po prostu cyrk jest, że ja mam porównanie z innymi krajami, no i czegoś takiego nie widziałem. A, właśnie. Przelewy internetowe. Porozmawiajmy chwilę o przelewach internetowych. Czyli zazwyczaj wpisujesz sobie dane, spoko, nie wiem, płacisz za gaz. No to wpiszesz dane i wyślesz przelew, spoko, masz to w pupie, albo robisz sobie zlecenie stałe i po prostu nie obchodzi cię to, bo to są jakieś tam małe pieniądze i ty nie chcesz myśleć o tym, że musisz zapłacić gaz, jak ty wiesz, że chcesz tą torbę za 120 euro, gdzie karta ci nie przejdzie, nie? Ach. Nie, tutaj nawet młodzi ludzie idą osobiście do banku i tam są takie maszyny. Takie wielkie komputery, maszyna taka na 2 metry po prostu długości, gdzie są, klawiatura jest, taka jak pamiętacie telefony takie na kartę, na, co to się mówiło, na impulsy. Takie klawiatury były, takie metalowe, to tam są takie same. I tam młodzi ludzie idą i oni ręcznie wysyłają przelewy, że wkładają kartkę, wpisują na niej za pomocą tej klawiatury, to się drukuje i wyjmują kartkę i wkładają do specjalnego pojemnika na przelewy obok. Ludzie tacy po 20 lat. No, czy ktoś sobie w ogóle to wyobraża?
Ja nie wyobrażam sobie. To jest po prostu, jak to kiedyś stwierdziłam, Belgia to jest taki Internet Explorer, jeszcze powiem bardziej po polsku, Internet Explorer, a nie, to teraz jest Edge, teraz się Edge nazywa. Po prostu Europy, to nie do pomyślenia jest, że to wszystko jest tak do tyłu i cała ta Europa bardziej ucywilizowana od Polski. Pozdrawiam wszystkich z Eurolandii. A nie, jednak tak nie jest. Jednak to my jesteśmy do przodu. My jesteśmy po prostu technologiczni. Taka... Jaka to była kraina z tego filmu? O Jezu. Nie pamiętam, ale nieważne. Wakanda. No i taką Wakandą jesteśmy, że wszyscy myślą, że jesteśmy taką jakimś krajem małym, bzdurnym, a my taką Wakanda jesteśmy. My wysyłamy przelewy z użyciem komputera w domu lub smartfonu. A tam nie, tam młodzi ludzie, to taki, wiecie, jakiś tam iPhone 11, czy tam 15, czy cokolwiek. R, jak to się mówi, to takie do uszu, nie, AirBoty, te plagi jakieś tam. AirPlagi. No chyba to się nawet tak nazywa, no śmiesznie. Ale ci klika na tym durnym komputerze, może to jeszcze za to płacisz. To nie jest jeszcze za darmo. Jeszcze za to płacisz 50 centów. Ja tego nie rozumiem po prostu. Jakby ktoś był w stanie mi to wytłumaczyć, to zapraszam. Poproszę o wytłumaczenie, bo moja prosta głowa, umysł nie rozumie tego. A ja mam umysł analityczny przecież. Politechnika Warszawska górą, jej. I myślę, że tym miłym akcentem, moim ASMR-em, czy jak tokolwiek się to nazywa, bo podobno robię tego dużo teraz i dostałam komentarze, że co to w ogóle ma być. I mówię sobie, to mój podcast, więc będę tego wrzucać więcej i wara mi od tego. Dziękuję bardzo za posłuchanie moich codziennych mądrości. I myślałam o tym. Ja do dzisiaj mam taki uśmiech na twarzy, myślę sobie, o jak ja bym was wszystkich pozabijała i w ogóle co to za debilizm robicie, to odwalacie tutaj. Cyrk. I jeszcze wam tyle hajsu płacą w porównaniu z nami, z Polską. Im płacą po prostu za to, że wyjmą klej. Ci wkleją dokument do teczki. To przedszkolaki to lepiej robią. Ja byłam w to ze zła, w te wklejenie niestety. Nie miałam nigdy cierpliwości. No, dziękuję bardzo, to już, o Jezu, za długo pewnie, no. Dzięki. Dzięki, do zobaczenia.